Hej kochani, stres. Medycyna akademicka i medycyna naturalna są niemalże zgodni. Różnica jest tylko w tym, że w medycynie akademickiej mówi się tak, ta choroba pochodzi od stresu, to wszystko przez stres. Proszę, aby pan się nie stresował, proszę, aby pani się nie stresowała. Proszę się tylko nie stresować. Będzie dobrze, będzie lepiej. Ale tak się nie da. To nie działa. Nikt nie mówi w medycynie akademickiej, jak to nie stresować się, to znaczy co? Nikt nie odpowiada na to pytanie. Nikt nie daje nawet drabinki, jak do tego dochodzić. W medycynie naturalnej, szczególnie powiązanej z medycyną chińską i buddyzmem, mamy jasne kroki, jak to zrobić, jak szybko go zniwelować i w niedługim czasie niemalże wycofać. Jeżeli jesteście tym zainteresowani, piszcie w komentarzach, powiem, jak to zrobić. Pozdrawiam serdecznie, pa!